dziesiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, nowy rok wyborczy, rok wyborów prezydenckich i u pana Zbigniewa Witaszka w Czosnowie pod Warszawą spotkali się ci ludzie, którzy będą, daj Boże, pozytywnymi bohaterami nadchodzącego roku. Kandydaci na prezydenta są tutaj na tej sali. Tak, pani poseł?
Trudno jest mi powiedzieć, czy są. Mam taką nadzieję. Natomiast wszystko się okaże.
Dla Telewizji Narodowej wypowiada się pani poseł Renata Beger, znana z polityki w samoobronie. S O S, czyli Samoobrona, Oburzeni i Słowianie. Jest z nami pan prezes Włodzimierz Rynkowski. S O S dla Polski. Pani Renata Beger w duchu Andrzeja Leppera, z tym oto tutaj panem z Oburzonych, panem Piotrem Rybakiem. Kotwica dla Polski. Koło ratunkowe. Jest w waszym logo.
No jest, jest i mamy taką nadzieję, że to wszystko się powiedzie, po naszej myśli pójdzie, ponieważ potrzeba dla całego narodu, dla całej Polski, dla nieistniejącej gospodarki, która już praktycznie w szczątkowych tylko części istnieje, jest potrzebne. Myślę, że, że uda nam się to zrealizować. Zobaczymy. Następne spotkanie pokaże, jak bardzo się zaangażowali ci ludzie, którzy dzisiaj przybyli na to spotkanie, za co im oczywiście i przez Państwa pośrednictwo bardzo serdecznie dziękujemy i liczymy na ich współpracę.
Panie Piotrze, pan związał swoje losy z oburzonymi, z tymi ludźmi, którzy oburzyli się i powiedzieli nie dla tego złodziejstwa, które się dzieje w Polsce. Proszę o wypowiedź dla Telewizji Narodowej.
Tak, proszę Państwa, dokładnie dwa lata temu w historycznej hali B H P w Stoczni Gdańskiej powiedzieliśmy stop takim działaniom, powiedzieliśmy stop rządowi Rzeczpospolitej. Chcę nazwać, powiedzieć, to nie jest rząd, to jest nierząd. I czas najwyższy, żeby naród, naród Rzeczpospolitej, żeby nasi rodacy zrozumieli, że ich miejsce jest w Polsce, a nie wyjazd za chlebem i pracą za granicę. Wobec tego czas najwyższy, żeby ten nierząd Rzeczpospolitej w końcu zniknął z mapy Rzeczpospolitej. Mówię tutaj o rządach P O P S L. Ten rząd jest rządem zdrady narodowej. Czas najwyższy, żeby naród polski zrozumiał to.
Jest z nami osoba, dzięki której to wszystko ma miejsce. Jest wybitny restaurator polski, współpracownik Andrzeja Leppera, gospodarz tego miejsca. Pan zaprasza tu wszystkich, żeby Polacy mieli S O S dla Polski, żeby Słowianie oburzeni w samoobronie powstali i Żeby wygrali wybory prezydenckie.
Jestem Polakiem, czuję się Polakiem od zarania i dlatego chciałbym, żeby Polska była Polską, żebyśmy my w Polsce mogli rządzić się sami, żeby mali i średni przedsiębiorcy mogli żyć w spokoju. Niestety takiego spokoju nie ma. Chcemy to zmienić. Nie mogą tylko rządzić nami wielcy latyfundyści, wielkie jakieś korporacje, a Polak goni za chlebem, za kromką chleba. Dlatego wszystko, jeżeli ktokolwiek się zwraca do mnie, żeby mu udostępnić czy jakąś salę, możliwość spotkania dla dobra Polski, zrobię wszystko.
Dla Telewizji Narodowej wypowiadali się ludzie, którzy są tym wołaniem. S O S dla Polski.